Takiej wpadki nie dokonał jeszcze żaden ceniony klub piłkarski w Europie. W ubiegły weekend zakończyła rozgrywki holenderska liga. Ajax Amsterdam na 5 kolejek przed końcem miał 9 punktów przewagi. Dodatkowo Joden przed sobą, bo mieli całkiem łatwy rozstaw rywali, aby ten tytuł przypieczętować. Jednakże holenderska potęga postanowiła zrobić swoim kibicom na złość i koncertowo przepierdzieliła mistrzowską paterę. Zaczęło się od 0-4 z Utrechtem na wyjeździe. Utrecht to odwieczny rywal Ajaxu, który zawsze spina się na tę rywalizację, a w obecnym sezonie rozgrywa świetną kampanię. Dalej nie było jednak lepiej. 1-1 ze Spartą Rotterdam, 0-3 z NEC Nijmegen, 2-2 z Groningen. Gol w 97 minucie meczu, błąd bramkarza i finalne zwycięstwo z Twente 2-0 w ostateczności nic nie dało. PSV Eindhoven w tym czasie zaliczyło serię 5 zwycięstw, pokonując nawet na wyjeździe Feyenoord Rotterdam 3-2. Smutek, żal i upokorzenie to czuli trenerzy, gracze i kibice. Jak obliczyli analitycy, Ajax miał 95% szans na zdobycie mistrzostwa na 5 kolejek przed końcem. Nawet zbierał już gratulacje w mediach i od zawodników innych klubów. Natomiast finalnie został największym frajerem w historii, bo jeszcze nikt takiej przewagi w poważnej piłce nożnej nie zaprzepaścił. Na domiar złego współwinny tej hańby trener Francesco Farioli przytomnie zareagował i tuż po zakończeniu sezonu odszedł z klubu. Na pocieszenie dla Ajaxu zostaje Liga Mistrzów, bo drugie miejsce w Holandii ma gwarantowany występ w tych rozgrywkach.